Coś ci powiem, chodźcie wszystkie stany, kolorowi, biali, czarni. Chodźcie zwłaszcza wy, ludkowie, przez na oścież bramy. Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba. Rozsiądźcie się na drogach, na łąkach, na rozłogach, na polach, błoniach i wygonach, w blasku słońca, w cieniu chmur. Rozsiądźcie się na niżu, rozsiądźcie się na wyżu, rozsiądźcie się na płaskowyżu. W blasku słońca, w cieniu chmur, dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba. Na ziemi, którą ja i ty też zamieniliśmy w morze łez.